No. Jak widzicie, gwiazda jest. Ale pewnie za chwilę nie będzie, bo idzie to z chmur. A wiecie, jak to zazwyczaj bywa. Raz jest, a później tego czegoś nie ma. Bruh. Oczywiście ziomkowi z czapy dymi. I to mega. Zobacz sam. Mega, co? Kamera ostrości nie może złapać. O, już. Dobra. No. No to jest. Niech se będzie. Jak ona chce sobie być, to niech będzie i chuj. Co ja się będę droczył z naturą istnienia obiektów. <laughs> Nie ma co, ziomek, nie ma co. Czy na miniaturce ją sobie ją chętnie ustawił? Nie. Oho! Mówiłem? Ale przynajmniej zdążyłem przez minutę ją pokazać. O. No. Powiedzmy, że walczy z tymi chmurami. No dobra. Jak widzicie, śnieg cały czas leży, bo wczoraj padało. Czy tam przedwczoraj już. Ten czas leci. Ale czas nas tutaj nie obchodzi teraz. Na razie. No to mega, co? Auta sobie jeżdżą. Oczywiście. Rozjeżdżają się z tunelu. Już wiele o tym razy nagrywałem. Mega, co? No mega. Co nie? Ostro to wygląda. Aj, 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 aj. I to jeszcze jak. No. Mega. Po prostu mega. Praktycznie nic dodać, ani ująć. O, tu gwiazdka jeszcze jest. Jeszcze bardziej ciekawie się zrobiło, nie? Ta, tam jeszcze jakaś jest, ale za ciemna jak na nagrywanie, nie? O, dobra, powróciliśmy. No i co? No praktycznie nic tu nie ma do nagrywania, więc powoli będę kończył jak zwykle. No niestety. No ale pokazuję, co mam pokazać. Mega wygląda. Nie powiem, że nie. Oczywiście na koniec się odsłoniła. No to elo. To trzymajcie się, no i do następnego, nie? Narka.